W dzisiejszym odcinku. Oto nasz nowy królik. Witamy w następnym odcinku. Dzisiaj piątek. Więc można się tylko cieszyć z weekendu. Hmm, dzisiaj pokażemy, pokażę w sumie wam nowego króla. O! Oto nasz nowy królik. Mm. No niestety, ledwo go widać. No akurat niezbyt go widać. Posuń się może troszkę o w ten sposób. No zarys widać, niestety jest też czarny, to młoda samiczka. Chyba ma pół roku, jakoś tak. Podobna do naszego nowego samca, który jest jakoś pół miesiąca już u nas. Dobra. Pokażę jeszcze tak z grubsza inne króliki. Ale dzisiaj nie to. Tylko troszkę pooprzątamy. W sensie to tą słomę. Nie będziemy im wyrzucać obornika, ale tu sobie pozamiatamy tą słomę, co tutaj wszędzie leży. I zobaczymy od razu co u maluszków. Dobra. A tutaj trochę wyrzucają tej słomy. O, któryś tam tupie. Nie bój się. No już zamykam. Dobra. Jeszcze zobaczymy, co u tego na dole. No się ładnie pokazał. Sio, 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 sio. Dobra. Niech mu się wietrzy, a my zaczniemy już. Troszkę zgarniemy tą słomę. Ej! A nie, nie, nie. Tam nigdzie nie wchodzisz. Sio. Z powrotem, z powrotem. No proszę. Jak jest sprytny, no? Już by się znowu chciał? Nie. Bo nam się tu zgubisz pod tymi klatkami. To będzie krótki, krótki odcinek, bo tylko że tutaj w sumie nie ma sio. No zobaczcie, jaki uparty. Chce wyjść, to wyjdzie. Tylko żeby nikt nie patrzył.
Tutaj kamera cały czas. O! A, widzisz? Kamera nawet na ciebie patrzy, a ty wyłazisz. To jednak taki sprytny nie jest. Jak się wydaje. Dobra, tu. I to sprzątniemy w jedno miejsce. Na taczkę to się zrobi kiedy indziej. No bo ciężko jednak jedną ręką trzymać kamerę, a drugą robić całą resztę się. Ja w ogóle skaczę na tą miotłę. Agresywny się zrobił. W sumie on taki jakiś dziki zawsze był. Mały, a jednak... No mama też była taka wariatka. Dobra, tu stąd tak. Troszkę ładniej jest. Znowu. Sio. Koniec. Też te komary gryzą nawet tu już o tej godzinie. Dobra, tak, tak, pyk. Tu pod klatkę wszystko. A tu nawet wróg. O. I jest ładnie. Dobra, dziękujemy za oglądanie. I do następnych filmów. No, i to tyle. A jeszcze może dzisiaj będzie nowy odcinek z nowej serii. Ale nie obiecuję. Dobra. W farmingu oczywiście. Dziękujemy wszystkim subskrybentom.